Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, jakby to było, gdybyś mógł otrzymać taką kwotę już za kilka dni. Brzmi jak marzenie, prawda? Ale co, jeśli to naprawdę może się wydarzyć? W dzisiejszym odcinku wyjaśnimy wszystkie szczegóły dotyczące tej intrygującej informacji, która obiegła całą Polskę. Czy naprawdę można liczyć na takie wsparcie finansowe? A może to jedynie plotka? Zostań z nami i przekonaj się, czy w przyszłym tygodniu dodatkowe pieniądze mogą znaleźć się na Twoim koncie. W Polsce, jak w wielu innych krajach, mnóstwo ludzi boryka się z trudnościami finansowymi, rosnące koszty życia, wyższe rachunki, a do tego niepewność co do przyszłości. Kiedy pojawia się jakakolwiek informacja o wsparciu finansowym, wielu z nas chwyta się tej nadziei, licząc na pomoc. Tym razem jednak kwoty, które przewijają się w doniesieniach, są wręcz niewiarygodne, mówimy o dwóch tysiącach złotych, czterech tysiącach złotych, a nawet sześciu tysięcy złotych. Ale kto dokładnie może liczyć na to wsparcie? Czy to wsparcie jest dla każdego, czy może dotyczy tylko wybranych osób? Zanurzmy się głębiej w szczegóły i rozwiejmy wszystkie wątpliwości. Zgodnie z dostępnymi informacjami, wsparcie finansowe jest podzielone na różne kwoty, zależnie od potrzeb oraz kwalifikacji osób starających się o te środki. Wsparcie w wysokości dwóch tysięcy złotych, ta kwota jest przeznaczona dla osób o niskich dochodach, które często nie są w stanie samodzielnie sprostać rosnącym kosztom życia. W tej grupie znajdą się na przykład osoby pracujące za minimalne wynagrodzenie, osoby starsze czy też samotne matki. dwa tysiące złotych może dla nich stanowić ogromne wsparcie, pokrywające bieżące potrzeby, takie jak rachunki za media czy żywność. Wsparcie w wysokości czterech tysięcy złotych, druga kwota, cztery tysiące złotych, przeznaczona jest dla osób znajdujących się w jeszcze trudniejszej sytuacji, takich jak rodziny wielodzietne czy opiekunowie osób niepełnosprawnych. Taka suma może pomóc pokryć nie tylko podstawowe koszty, ale także inne wydatki związane z opieką nad bliskimi czy leczeniem. W szczególności to wsparcie może być kluczowe dla osób, które nie są w stanie samodzielnie pokryć kosztów leków czy rehabilitacji. Wsparcie w wysokości sześciu tysięcy złotych, ta najwyższa kwota zarezerwowana jest dla osób o wyjątkowych potrzebach, takich jak ci, którzy muszą finansować drogie procedury medyczne, specjalistyczną opiekę nad chorymi lub osobami starszymi. sześć tysięcy złotych może być prawdziwym ratunkiem, umożliwiającym dostęp do lepszego leczenia, opieki medycznej czy pokrycie kosztów drogiego sprzętu rehabilitacyjnego. Kto więc może ubiegać się o te środki? Kryteria przyznania wsparcia zależą od różnych czynników, takich jak dochód miesięczny. Osoby z niskimi dochodami mają pierwszeństwo. Sytuacja rodzinna, rodziny wielodzietne, samotni rodzice, a także opiekunowie osób starszych i niepełnosprawnych mają zwiększoną szansę.
Miejsce zamieszkania. Niektóre regiony o wysokim poziomie bezrobocia mogą być bardziej priorytetowe. Jak można aplikować o te środki? To ważne, aby pamiętać, że wszelkie wnioski muszą być składane z kompletem wymaganych dokumentów. Oto co może być potrzebne. Aby ubiegać się o to wsparcie finansowe, musisz przygotować kilka kluczowych dokumentów, które potwierdzą Twoją tożsamość oraz sytuację życiową. Przede wszystkim konieczny będzie dokument tożsamości, taki jak dowód osobisty lub paszport. To pierwszy krok, aby zweryfikować, kim jesteś i potwierdzić Twoją przynależność do programu wsparcia. Dokument ten musi być aktualny i ważny, aby uniknąć komplikacji i opóźnień w procesie składania wniosku. Kolejnym wymogiem jest zaświadczenie o dochodach, które ma na celu potwierdzenie, że Twój dochód mieści się w granicach kwalifikujących do otrzymania tego wsparcia. Dodatkowo niezbędne będą dokumenty dotyczące Twojej sytuacji rodzinnej, chodzi tu o zaświadczenia o liczbie członków rodziny, statusie zatrudnienia i innych szczegółach, które mogą wpłynąć na wysokość przyznanej kwoty. Dzięki tym dokumentom instytucje będą mogły dokładniej ocenić Twoje potrzeby, co zwiększa Twoje szanse na uzyskanie maksymalnego wsparcia finansowego. Wielu z Was z niecierpliwością czeka na odpowiedź na najważniejsze pytanie, kiedy dokładnie możemy spodziewać się wypłat. W końcu te dodatkowe środki mogłyby znacząco poprawić codzienną sytuację finansową wielu osób. Według najnowszych doniesień istnieje duża szansa, że wypłaty mogą ruszyć już w przyszłym tygodniu. Wyobraźcie sobie, zaledwie kilka dni dzieli nas od potencjalnego wsparcia, które może zasilić wasze konta i przynieść ulgę w obliczu rosnących kosztów życia. Ta informacja już wzbudziła wiele emocji, a liczba pytań o terminy wciąż rośnie. Oczywiście, aby te środki trafiły na konta potrzebujących, wszystko musi przebiec sprawnie od zatwierdzenia wniosków po finalne decyzje administracyjne. Proces jest skomplikowany, a każde opóźnienie może oznaczać przesunięcie wypłat o kolejne dni. Jednak przy odpowiednim zaangażowaniu urzędów i skutecznej realizacji procedur, pieniądze mogą być dostępne już wkrótce. Trzymajcie rękę na pulsie i śledźcie aktualizacje, bo możliwe, że ten długo wyczekiwany moment jest bliżej, niż się wydaje. Dodatkowe wsparcie finansowe w wysokości kilku tysięcy złotych może stanowić prawdziwą ulgę dla wielu rodzin w Polsce, które borykają się z trudnościami finansowymi. Wyobraź sobie, jak wielką różnicę może zrobić ta kwota, zwłaszcza w obliczu rosnących kosztów życia. To pieniądze, które pozwalają na spłatę zaległych rachunków, na przykład za energię elektryczną czy gaz, które w ostatnich miesiącach drastycznie wzrosły. To także szansa na zakup niezbędnych leków, które w przypadku chorób przewlekłych czy sezonowych schorzeń mogą pochłonąć sporą część domowego budżetu. Takie wsparcie daje możliwość złapania oddechu i spokojniejszego spojrzenia w przyszłość, bez nieustannego stresu o to, czy wystarczy na koniec miesiąca.
Co więcej, dla wielu osób ta pomoc to nie tylko jednorazowa ulga, ale także znak, że państwo dostrzega ich trudności i chce im pomóc. To gest, który pokazuje, że rząd rozumie, jak bardzo nieprzewidywalna jest sytuacja finansowa Polaków, zwłaszcza w obliczu inflacji, wzrastających cen żywności oraz drożyzny. Wzrost tych kosztów powoduje, że dla wielu rodzin codzienność staje się walką o to, jak związać koniec z końcem. Tego typu wsparcie może więc nie tylko pomóc w doraźnych potrzebach, ale również dać nadzieję na lepsze jutro. Dla osób, które przez długi czas nie mogły sobie pozwolić na oszczędności, te pieniądze mogą stanowić początek budowania poduszki finansowej na przyszłość. Czy naprawdę możemy liczyć na tak ogromne wsparcie finansowe? To pytanie zadaje sobie wielu Polaków, którzy z nadzieją patrzą na informacje o nadchodzących wypłatach. W końcu, kto z nas nie marzy o dodatkowej gotówce na koncie, która pomoże pokryć rosnące wydatki? Z każdą chwilą rośnie napięcie, a niepewność, czy nasze wnioski zostaną przyjęte na czas, jest ogromna. Wiemy, że takie wsparcie mogłoby zmienić życie wielu rodzin, ale czy naprawdę pieniądze trafią na nasze konta już za kilka dni? Wiele zależy od tego, jak szybko uda nam się złożyć kompletne dokumenty i czy spełniamy wszystkie wymagania. Warto działać teraz, bo czas jest kluczowy. Ale uwaga, to może być Twoja jedyna szansa, aby znaleźć się w gronie osób, które wkrótce będą cieszyć się dodatkowymi środkami finansowymi. Jeżeli spełniasz wszystkie kryteria, nie zwlekaj ani chwili dłużej. Każdy dzień opóźnienia może oznaczać utratę możliwości skorzystania z tej wyjątkowej oferty. Pomyśl, ile możesz zrobić z dodatkowymi dwutysięcznym roku, czterytysięcznego roku czy nawet sześć tysięcy złotych. Czy to wystarczy na pokrycie zaległych rachunków, zaspokojenie codziennych potrzeb, a może nawet spełnienie jakiegoś drobnego marzenia? Nie pozwól, by ta okazja ci umknęła. Złóż wniosek teraz, aby móc wkrótce cieszyć się z niespodziewanej pomocy finansowej, która poprawi Twoją sytuację życiową. Czy naprawdę możemy liczyć na te ogromne kwoty? Czy to prawda, że państwo zdecyduje się wesprzeć Polaków tak wielkimi sumami? dwa tysiące złotych, cztery tysiące złotych, a może nawet sześć tysięcy złotych to kwoty, które brzmią jak spełnienie marzeń dla wielu rodzin. Ale czy to tylko kolejna obietnica, która okaże się niewypałem? Zastanówmy się, czy to wsparcie rzeczywiście trafi do tych, którzy najbardziej tego potrzebują, czy to tylko chwilowa ulga, która zniknie, gdy politycy zmienią kurs. A może to prawdziwa rewolucja w systemie wsparcia społecznego, która odmieni życie tysięcy Polaków? Z niecierpliwością czekamy na wasze opinie i spostrzeżenia. Co sądzicie o tych doniesieniach? Myślicie, że to wsparcie jest realne, czy raczej jest to tylko chwyt marketingowy, który ma na celu zbieranie punktów przed nadchodzącymi wyborami? Wasze komentarze i pytania są dla nas bardzo cenne, ponieważ wspólnie możemy próbować rozwikłać te tajemnice. Śledźcie nas na bieżąco, aby nie przegapić żadnych nowych informacji. Będziemy na bieżąco aktualizować Was o wszelkich zmianach i nowych faktach dotyczących tej sprawy.